Cześć, witajcie w telewizyjnej krótkiej Mobzilli. Telewizyjnej dlatego, że testuję dzisiaj playowy dekoder z Android TV o wdzięcznej nazwie Play Now TV Box. I oczywiście, jako że ja sam jestem playowy, to oznacza, że ten odcinek powstał powiedzmy z inspiracji fioletowej sieci, ale słowo harcerza, podchodzę do tego minitestu bez zaleceń czy gotowego scenariusza, więc jak coś mi się nie będzie podobało, to o tym powiem. Większym zaburzeniem moich kompetencji wydaje mi się być to, że od jakichś 10 lat nie używam telewizora. Natomiast tak się składa, że akurat przymierzam się do zakupu jakiegoś. W związku z tym ucieszyłem się, że mam okazję potestować coś z tej kategorii. Pierwsza i najważniejsza rzecz, czym jest Play Now TV Box? Ano, jest małym prostopadłościennym urządzonkiem wyprodukowanym przez Sagemcom, które podpina się do telewizora i dzięki temu dodaje mu funkcji Smart, albo starsze smart telewizory przekształca w nowocześniejsze urządzenia z Android TV. Fachowo zwie się to dekoderem. Gadżet jest zapakowany w czarne pudełko, w środku znajdziecie oprócz niego także pilota z bateriami, bardzo poręcznego i sensownie urządzonego zresztą, zasilacz z długim przewodem, przy okazji szkoda, że nie na micro USB albo USB-C, kable HDMI oraz Ethernet. Do tego jest krótka instrukcja obsługi, ale myślę, że większości osób nie będzie potrzebna. Box w trakcie konfiguracji podpowiada, jak się go obsługuje. Sprzęt ma na froncie pojedynczy przycisk i dwie sygnalizujące o stanie czuwania lub pracy diody. Z lewej strony slot kart microSD, bo pozwala tworzyć pliki z nośników pamięci, a z tyłu port HDMI, gniazdo antenowe, Ethernet, USB i miejsce, gdzie wpina się zasilanie. To, co na tym etapie podoba mi się średnio, to błyszczący plastik boków urządzenia. Każde dotknięcie go palcem oznacza tłusty ślad, a dodatkowo elektrostatycznie przyciąga kurz. Pozytyw jednak taki, że ładnie wygląda. A jak boksa uruchomić? Oczywiście trzeba go podpiąć kablem HDMI do telewizora, a potem podpiąć zasilanie i włączyć. Wyświetli się ekran instalacji i pierwszym krokiem jest sparowanie pilota dłuższym wciśnięciem dwóch przycisków. Akcesorium połączy się z dekoderem przez Bluetooth, dzięki czemu nie trzeba będzie później celować centralnie w dekoder, żeby wykonać jakąś komendę i dodatkowo zyska jedną ważną funkcję, do której wrócę za chwilę. Na kolejnych etapach trzeba podpiąć się do sieci Wi-Fi, chyba że boksa podpięliście już do neta kablem sieciowym, zalogować na swoje konto Google albo przenieść dane do dekodera z telefonu i ewentualnie włączyć funkcję szybki start. Play ją poleca, bo skraca późniejsze uruchamianie. Oraz zaakceptować aktualizacje, gdyby się jakieś pojawiły. Urządzeniu można nadać nazwę, to ma sens, gdybyście mieli dwa albo więcej w różnych pokojach, a na końcu procesu instalacji pojawia się krótka instrukcja, jak używać podstawowych funkcji boksa. Na ekranie startowym po lewej stronie znajdziecie pionowe zakładki. Pierwsza z nich to polecane, czyli promowane akurat filmy czy seriale. Druga to telewizja. Tu znajdziecie pakiety telewizyjne Play Now, które od jakiegoś czasu dostępne są w fioletowej sieci. Do wyboru jest kilka, w różnych taryfach można jeden lub więcej wyhaczyć za darmo, potestować przez jakiś czas, a jeśli mielibyście ochotę dokupić sobie jakiś kolejny, na przykład dla dzieci czy sportowy, da się to łatwo zrobić z poziomu odpowiedniej opcji w zakładce Moje konto. Programy nadawane na bieżąco da się nagrywać, odpowiedni przycisk jest na pilocie i będą przechowywane w chmurze przez maksymalnie 180 dni, a także cofać dzięki funkcji Catch Up. Można wrócić do początku obecnie oglądanej audycji lub wciskając przycisk komendy w dół wywołać kafle, z poziomu których da się przeskoczyć aż do 7 dni w tył.
Na różnych kanałach, wypada dodać. Kolejna zakładka to wideo, służy wyświetlaniu filmów z różnych źródeł. A jeszcze kolejna wypożyczalnia działa dokładnie tak, jak podpowiada jej nazwa. Play co 2 tygodnie podrzuca jeden film w prezencie, dostępny za darmo przez miesiąc, pozostałe da się wypożyczyć za kilka lub kilkanaście złotych. Biblioteka zdążyła już całkiem nieźle urosnąć, można to więc pogrzebać i znaleźć coś dla siebie. Dwie kolejne pozycje, HBO Go i Netflix, są aktywne, gdy macie wykupiony dostęp do tych usług lub gdy testujecie je za darmo, np. przez 3 miesiące w Play. I nie ma chyba za bardzo sensu tłumaczyć, o co w nich chodzi, zwrócę tylko uwagę na to, że obie mają też dedykowane przyciski na pilocie. YouTube zresztą też, z czego ja korzystam akurat bardzo często. Moje konto i ustawienia to kwestie bardziej techniczne. Można tu zajrzeć, żeby dopasować sobie działanie urządzenia pod własne upodobania, ale tutaj schowano też możliwość konfiguracji kanałów cyfrowej telewizji naziemnej. Tak jak wspominałem wcześniej, box ma gniazda antenowe, więc można je sobie łatwo podpiąć i będą dostępne z poziomu dekodera. Ostatnia ważna zakładka to aplikacje. Urządzenie działa na Android TV, kompatybilne programy można więc sobie doinstalować. Przetestowałem kilka i działały w porządku. Zatem w tym aspekcie sprzęt robi, co ma robić. Na co jeszcze trzeba zwrócić uwagę? Po pierwsze na wyszukiwanie głosowe. Na pilocie jest odpowiedni klawisz, wystarczy go wcisnąć, puścić i powiedzieć, czego się szuka. Sprzęt rozpoznaje tytuły filmów, nazwy kanałów i nazwiska aktorów czy aktorek. Po czym wyświetla wyniki także z Netflixa czy HBO Go, reaguje także na komendy ciszej lub głośniej. Bajer to fajny, ale najlepiej korzystać z niego po powrocie do menu. Podczas odtwarzania dekoder ewidentnie wydaje się być czymś zajęty i woli, żeby mu nie przeszkadzać. A skoro o tym mowa, to po drugie, całość funkcji boxa działa szybko, raczej nie miałem wrażenia, że na coś czekam, ale rzeczywiście płynność nie zawsze jest najlepsza. Powiedziałbym, że kwestia optymalizacji to coś, co powinno zostać dopracowane aktualizacjami. Po trzecie zaś dekoder działa tak samo jak Chromecast, więc można bezprzewodowo super łatwo wyświetlać dzięki niemu na ekranie telewizora zdjęcia czy filmy z telefonu. A kwestia czwarta to już podsumowanie. Play Now TV Box dostępny jest przez pierwsze 3 miesiące za darmo. Później te osoby, które mają już w ramach taryfy włączony któryś z pakietów Play Now, kosztuje 20 zł. Czy to dobra cena? Zdecydujcie sami. Przystawki powiedzmy solo, bez żadnej aktywnej usługi telewizyjnej całościowo kosztują mniej. Ale właśnie, w ich przypadku trzeba dopłacać do możliwości oglądania jakichś ponadstandardowych kanałów. Integracja z Netflixem, HBO Go, YouTube'em też bardzo mi się podoba. Tym bardziej, że zupełnie szczerze ja telewizją tradycyjną gardzę. Zatem, koniec końców, polecam przetestować. W pierwszym miesiącu to nic nie kosztuje i nie niesie ze sobą żadnego ryzyka. A jeśli macie już w Play jakiś pakiet z rodziny Play Now zaszyty w abonament, to warto go wykorzystać w pełni. Co wy sądzicie o Play Now TV Box? Czy telewizja jest lepsza niż internet? Czy telewizja, w której da się cofać programy do 7 dni wstecz, ma jakiekolwiek szanse z internetem? Może tak powinno brzmieć to pytanie. Ile fioletowych dolarów kosztowało przygotowanie tego odcinka? Napiszcie, jakie jest wasze zdanie w komentarzach poniżej. Jeżeli mielibyście jakieś pytania odnośnie Play Now TV Box, to również możecie je zadać pod filmem. Postaramy się na nie odpowiedzieć. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!